Jak wy jesteście szczęśliwi, macie wszystko do zrobienia. To jest akurat wyjątkowy kraj i jak powiedział jeden z moich przyjaciół szwedzkich, jak wy jesteście szczęśliwi, macie wszystko do zrobienia. Otóż tu rzeczywiście wszystko można zrobić, otwierają się praktycznie nieograniczone perspektywy. Wszystko jest do zrobienia. Właśnie tutaj i co więcej, chyba jako pierwsi mamy szansę niektóre rzeczy zrobić. To nie o to chodzi, żebyśmy się nadymali w stosunku do naszych wschodnich sąsiadów i żądali od nich, żeby nas naśladowali. Naszą rzeczą jest udowodnić, że da się po prostu. I myślę, że to jest wspaniałe wyzwanie.